Witam was pak, pak serdecznie! Z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek Minecraft, jak wygląda dom. W dzisiejszym odcinku robimy... Psst, ej, lubisz tanie gry, prawda? Zajrzyj do pierwszej linijki opisu, zapraszam cię bardzo serdecznie na G2A. Użyj także kodu CashBack, Cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu na swoje konto. Dom kurczaka i ze mną dzisiaj król kurczaków Papier!
Dzień dobry.
Dun, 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 dun. Więc papier idź na swoją stronę i zaczynamy budowanie w takim
Okej.
Napraw to.
Co? A co naprawić?
Napraw to. Napraw to.
Jezu.
Napraw to.
Już naprawiam.
Już. Już!
Już.
Już! Papier! Dobra, zaczynamy budowanie w takim razie.
Okej.
Ja się nim totalnie nie będę przejmował, to jest...
<laughs> To jestem tylko ja.
El Primitivo, czy jakby to tam ująć.
<laughs>
El Primitivo, tak, to jest kurczak z niewolnego chowu. I temu się tak zachowuje.
O.
O, ale pocisk, nie? Pocisnął. Czekaj, czekaj. O, dokładnie.
Ale głęboko.
<laughs> Ale to był głęboki pocisk, nie?
Ale to było głęboko.
Dokładnie, ja wiem, tak. Przepraszam, jeśli ktoś się poczuł zniesmaczony w tym momencie, to było celowe. Żeby pocisnąć El Papiera, żeby pocisnąć w tym momencie, bo...
To było celowe.
Znaczy, to już nie było celowe, ale to się też tak przynajmniej jeszcze wymsknęło. I siema, moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przypominam wam w ogóle o łapie, kurde, w górę. Bo pamiętajcie, że czym więcej łapek w górę, tym więcej filmów na kanale i tym dłużej będą one trwały, więc zostawcie łapkę w górę, bo inaczej kurczak z zębami przyjdzie was pogryźć w nocy. Dokładnie. Tak, papier? Tak?
Nie wiem.
Tak będzie? Kurczak w nocy ich przyjdzie pogryźć? Po stopach, piętach czy coś?
Skąd mam wiedzieć? Ja nie jestem magicznym kurczakiem wróżką z buszką.
Co? Wróżka? Co? Kurczakuszka? <laughs>
Kurczakusz. Co?
Ej, a może kurczaki mają tak, że wiesz, tylko że u nich to jest pióro. W ogóle, co mi się przypomniało? Jezu, mój mózg to jest w ogóle zagadka jedna wielka. Krowa i kurczak, yo, pozdro. Odcinek z wróżką zębuszką.
Yo.
<clears throat> Bo tam był motyw taki, że wiesz, że kurczak zaczął gubić pióra, nie? I że myślał, że będzie bogaty, a się okazało, że pióra to jest tam, wiesz, inflacja generalnie i pióra są mega tanie, nie? W porównaniu do zębów. Ja pierdzielę, jak mi się w ogóle XD takie, jak oglądaliście tą bajkę, możecie napisać w komentarzu. Aczkolwiek to sugeruje, że jesteście bardzo powyżej średniej wieku na tym kanale. Szanuję. Szanuję szczerze, ale to była XD bajka taka jak Jan Łasica, Jam Łasica, nie?
Janusz Łasica. Dzień dobry, mamy to.
Jam Łasica to był, nie?
Jam Łasica.
Jam Łasica, okej. Ja jestem Łasica.
Że on mówił, że tam... Tak.
Dobra, także dobra. I pawian był tam taki fajny, co mu się poślady się świeciły, nie? W ogóle.
I tak najlepszy był bohater, który był tak naprawdę we wszystkich odcinkach. Jakby z tym i w tym o co mi chodzi.
Ten czerwony.
Tak, ten czerwony, co kurde...
Nie! Najlepszy to był kurczak bez kości.
O, też.
Wujek kurczak bez kości, on był najlepszy. I nikt mi nie powie, że ta postać nie była najlepsza, bo był najlepszy po prostu. I możesz sobie dyskutować, mówić, co tam chcesz, ale nie, to po prostu nie ma lepszy niż kurczak bez kości w tym momencie postaci. Jeśli chcecie dom kurczaka bez kości, to pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu. <laughs> Może się zgodzimy, może.
Yeah. Moje marzenie.
Moje marzenie, dom kurczaka bez kości, ją. Ej, może kupię sobie takiego kurczaka?
Jo.
Słuchajcie, widzowie, co byście powiedzieli?
Tak jak kurczaka bez kości.
<clears throat> Takiego czy tego, to wiecie, co się ściska i tak piszczy fajnie.
Co?
Nie, to chyba nie był ten dźwięk papier, wiesz, akurat. Nie się o to chodzi. To chyba wydaje trochę inny dźwięk, ale...
Nieważne. Nieważne.
Ech, papier, dobra. Ej, psikać mi się chce swoją drogą. A nie sikać, że... O matko bosko, czysto chosko. Co to się stanęło? Ja nie wiem. Czekaj, ja muszę sobie tu wyciąć bloka. Tutaj i tutaj mogę wyciąć. I teraz tak.
Ups.
Czekaj, bo to są pixel blocksy, tak? Pixel blocksy.
Nie, to są fake blocks.
Papier? Co? Shit, bo ja nie mogę aż tak O nie! Panie papierze, to...
O nie.
Nic. Nic, nic. Ty się tam nie interesuj, bo kaczej mordy dostaniesz. <laughs> Taki nowy pocisk, aka kurczak, nie? Więc dobra, czekajcie, ja muszę to zrobić w ten sposób. Dobra, ja to już wykombinowałem, panie, to porobione jest. Czekaj, bo ja muszę tak. Dobra, czekaj, ja to zrobię tak na porządnie. Ja buduję kurnik, jakby ktoś nie wiedział. Dom kurczaka, taki kurnik. Pewnie papier to samo robi, pewnie mnie kopiuje jak nic. Po prostu. Swoją drogą, jeśli tęsknicie za serią Stone Block, moi drodzy, bo tyle mówicie, Cyfer, kiedy ten Stone Block, ty kupo, nie dokończyłeś kolejnej serii.
Nie, skąd taki pomysł?
Możecie wbić do papiera i u niego oglądać ją, bo papier prowadzi Stone Blocka obecnie.
Tak, mam ostatnio live z tym bloka z powrotem.
Tak, więc papier kontynuuje Stone Blocka jakby, więc hej, możecie wbić do niego i taki był jakby, dobra, nie był taki plan, ale jakby co był taki plan, jakby ktoś pytał czy coś, że papier będzie przejmował pałeczkę, że tak powiem, i będzie prowadził serię, kontynuował ją w sensie.
Tak.
Więc jeśli chcecie obejrzeć Stoneblocka do zakończenia aż, no to polecam wam wbić na kanał Papiera, który macie w karcie oczywiście. Papier się chwalił, że duże przyrosty ma ostatnio dzięki wam. Takie duże, nie?
No, w sumie jak to mój kanał, to spore.
Będzie zabawne, jak bez filmów przegonisz Kulfona. Pff. To będzie bardzo takie XD trochę.
Nie no. Aż tak to chyba niemożliwe jest.
No jak niemożliwe?
Ile ma Kulfon?
2000 ileś coś tam?
Nie, on ma już prawie 3, nie dogonię go, nawet jakbym chciał.
Słyszycie, moi drodzy, nie macie psychy przegonić Kulfona u papiera w subskrypcjach.
Zło.
Pozdrawiam cię, Kulfon, nie? Cię też będzie trzeba podpromować <laughs> kiedyś coś. Dobra, czekaj, zrobię to. O, zrobię takie eleganckie wejście, no bo patrz, na bogato, nie? W końcu król kurczaków, ręka jak złamana. <laughs> Nic, nic. Ty tam nie interesuj się, bo nie urośniesz. <clears throat>
Trzeba zrobić kurczaki w sumie szmaragdowe, aby MC produkowały.
Boże, tu chcesz zrobić je? Weź papier.
Ej, w sumie.
Papier, weź się lecz. <laughs> Tyle ci powiem. Tyle ci powiem. Weź ty się kurde lecz, stary. Nie wiem na co, bo chyba już na wszystko za późno trochę. Dobra, cyk, cyk, cyk. Co nam opowiesz, papierze? Co nam powiesz, panie Halo?
Nie wiem, co ja powiem. Buduję sobie fajny dom kurczaka.
Dom kurczaka. Ja też robię właśnie dom kurczaka. Tutaj papier mi podsunął ten pomysł, że hej, Cyfer, jeszcze nie było kurczaka. Pamiętajcie, żeby napisać kolejną propozycję. Myślę, że kolejny będzie dom jakiegoś potwora. Tylko nie wiem co jeszcze. Może Shreka zrobimy. <laughs> Co by nie było głupie, tylko musiałbym model Shreka w jakiś sposób, wiecie, wykombinować w Minecrafcie. Aczkolwiek na to też jest pomysł.
Ej, w sumie. Na pewno są od tego mody.
Tak, no czy to sam Custom NPCs mogę sobie zrobić model Shreka. Tylko obawiam się, że model Shreka mógłby być tak jak model Smoka, <laughs> czyli syndrom niespokojnych nóg mógłby się objawiać mu całkiem bardzo.
<laughs> To niespokojnych nóg.
Także to mogłoby być niefajne. Swoją drogą przepraszam bardzo serdecznie, moi drodzy, za zeszły tydzień, bo w zeszłym tygodniu tej serii było troszeczkę za dużo, co już wspominałem, że trochę czasu nie miałem, bo jakby wiecie, ja się do przeprowadzki szykuję, za miesiąc będę się przeprowadzał. I sprawa się ma tak, że <clears throat> po prostu Cyfer musiał załatwiać różne, najróżniejsze po prostu sprawy. W skrócie załatwiałem prąd do mieszkania, tak, i inne parę rzeczy. W tym tygodniu też mam trochę jeżdżenia z racji, że się przeprowadzam.
O nie, dorosłe rzeczy.
Cały czas się szykuję jakby do tego powolutku i więc w tym tygodniu też będę miał ruch. Ale myślę, że tym razem troszeczkę odcinki będą dłuższe już. Powiedzmy do tych 15 minut będę starał się podobijać na nich. Spodziewajcie się w ogóle, że jak się już przeprowadzę, to jest w czerwcu, 23 czerwca kończę egzamin zawodowy na technika masażysty z elementami fizjoterapii. Pozdro, inteligentna wypowiedź, gram w Minecrafta. I wtedy oficjalnie już będę przeniesiony i wtedy myślę, że odcinki już będą po pół godziny trwały. Zresztą będziecie mogli mi wypomnieć, że cyferkupo, jeśli nie będą trwały pół godziny, bo chciałbym wtedy dłuższe odcinki robić, produkować i tak dalej. Na ten moment po prostu siadam, na przykład dzisiaj jest wtorek i produkuję masowo filmy na najbliższy, no niecały tydzień, bo po prostu na kilka najbliższych dni.
O nie.
Nie wiem, pewnie do piątku będę chciał narobić filmy, bo na weekend to sobie jeszcze nagram co nieco. Także na ten moment tak wygląda sprawa. <clears throat> Ja oczywiście się mega jaram, że wam się podobają tak serie, kurczę, mam nadzieję, że tak dalej będziemy cisnąć, kurde, bo to jest po prostu oszałamiające. Szkoda, że live streamy nie działają, a odcinki działają pięknie. Swoją drogą, papierze, dzisiaj co ty robisz po południu? Czy jesteś wyjątkowo zajęty jakoś?
Jestem w miarę zajęty akurat dzisiaj.
Okej, czyli nie.
Chociaż zależy, kiedy ten odcinek wejdzie.
Znaczy ja mówię dzisiaj w sensie dzisiaj, godzina około 18, bo chciałbym pewnego streama zrobić.
Dzisiaj. A to będę. To raczej powinien być
Dobra, to ci dam jeszcze znać, co i jak, bo mam pewien pomysł na ciekawy livestream, który mógłby przyciągnąć gromką ilość, nie gromką, gromki to mogą być brawa, liczną ilość, prawda, że widowni, która z Bawarii, coś tam, coś tam.
w luzie.
<laughs> Tak, z papieru i te sprawy, nie?
Było, nie ściemniasz.
Tak było, nie kłamię. Dobra, mam już tutaj tak. I w sumie ja będę zaraz szczerze kończył ją na dobrą sprawę.
Jak to?
Tylko jeszcze mam parę rzeczy ważnych.
Cyfer speedrun.
Znaczy, no tak już się nauczyłem. Tyle odcinków z tego było, że kurczę, że kurczę, kurczę, nie?
No tak. Kurczę, kurczę.
Że nauczyłem się trochę speedrunować już to. Tylko teraz tak, potrzebuję jednego takiego bloku, bo mam jeszcze parę
Okej.
<clears throat> pomysłów.
Smacznego.
Dziękuję. Znaczy co? Znaczy katar?
Co?
Znaczy co? Cyfer co? Co? Znaczy papier co?
O?
Co? Ja mam dosyć oryginalny pomysł, powiem tobie, papierze. Znaczy, fajnie to wygląda na papierze, ale czy nie na papierze to będzie wyglądać fajnie, to jeszcze się o tym przekonamy.
No Ej. Czy mam wrażenie, że robimy dosłownie to samo?
Czy mam wrażenie, że nie wiem, że nie mam wrażenia, yo. Dobra, cyk, cyk, ja sobie zrobię coś takiego. Zaraz zobaczymy, czy myślimy o tym samym zresztą. Czy jesteśmy identycznymi kurczakami, w sensie, nie? Czy będziemy z tej samej wolnego chowu jednak? Czy jednak wszyscy będziemy z niewolnego chowu i tak dalej, więc dobra, moje zostało zrobione, co chciałem. Jeszcze muszę tylko muszę jeszcze zielony jasny znaleźć. <clears throat> A po co to?
U mnie jednak jeszcze troszeczkę, troszeczkę. Oj, oj.
Ojoj, co ci tak ojoj zostało jeszcze?
Troszeczkę.
Troszeczkę.
Ale speedrun mode activated, jak to mówią. Nie, nie ściemniam, tak jest.
Nie ściemniam, to prawda.
Potrzebuję krajowego konkretu.
Jakiego?
To?
Grejowego? Co? Family friendly?
No.
Nie, takie kawały, wiecie, no nieśmieszne, ja wiem, ja wiem. Ja wiem, że dowciapny nie jestem. Spokojnie.
Jak w sumie model kurczaka jest duży.
W sumie model kurczaka jest duży. I?
Wcale nie powiem i no robienie prostego stolika małego nie jest proste, bo musi być większy, mały.
Prosty mały stolik. O shit.
Nie robisz nigdy prostych małych stolików, panie?
A ty nie robisz nigdy prostych, krzywych stolików małych, panie?
Na śniadanie.
Panie, panie, co ty jesz na śniadanie? Ty.
Taki stolik może mi wystarczy.
Ja tu robię coś kreatywniejszego, powiem ci, papier. Ja nie będę tak jak ty.
Będziesz, kurde.
God damn, co ja mam z tymi zatokami? Powiedzcie wy mi, ja nie wiem. <clears throat>
Ej, zrobię najbardziej oklepany motyw, jaki można zrobić w mikroblokach. Nie, nie robię wanny.
What?
Zaraz zobaczymy, czy papier mnie szkaluje w tym momencie.
Jak szkaluję?
Nie wiem.
Że robienie tego samego co ty, to szkalowanie? Co?
Dobra, ja już powiem ci, że skończyłem, także... Moi drodzy, ja nie wiem, ja chyba zrobię sobie cięcie w tym momencie i widzimy się, jak papier skończy.
To mi
Okej, everybody, wróciliśmy, więc papier, zapraszam cię do mnie, na moją kurczakową farmę, fermę.
już biegnę.
Witam cię bardzo serdecznie, El Kurczako Papierako. Zobacz, jak ja tutaj pięknie zrobiłem sobie wanienkę z jedzonkiem, prawda? Om nom nom, om nom nom, stary, tyle ziarna po prostu, czaisz?
O nie.
Tyle, kurczę, dobroci dla dobrych minecraftowych kurcacków. Więc no, a tutaj mamy, stary, zapraszam cię do środka, mój house, chicken house taki właśnie. Tu mamy małego Cyfra Juniora, bardzo dobrze się patrz, staniemy sobie tutaj, ogrzewamy Cyfra Juniora, ogrzewamy Cyfra Juniora, co o Cyfra Juniora trzeba dbać. Ej, czy ty jesteś nienormalny?
Trzeba go ogrzać. Jak nienormalny.
Ty jesteś nienormalny. Dobra, ale teraz idziemy do ciebie. Także tak się prezentuje moja ogólnie.
Wygrasz, bo masz, kurde, masz ładniejszy z zewnątrz. U mnie nie ma ładniejszego z zewnątrz.
Idę zobaczyć.
U mnie jest tylko środek.
Okej, czyli dom kurczaka aka papiera. Wygląda...
Taka papiera.
O, tutaj chyba komuś się zapomniało blok zniszczyć. Ho, ho, ho. Minusowe punkty, to.
Nie tyle. Nic nie widziałeś.
Dobra, wchodzimy do to. O. Ej, ten dom jest <laughs> funkcjonalny i to jest najśmieszniejsze. Chyba w nim teraz.
No.
Słuchajcie, także dobra, to by było na tyle. To jest dom kurczaka papiera. Szybki odcineczek. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, kto według was zbudował lepszy dom kurczaka, czyli jest bardziej funkcjonalny i tak dalej. I zaproponować kolejnego potwora w kolejnym odcinku. Więc dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia. Cyfer Chicken się z wami żegna. Cześć.